But why is it that people do have this sense of low self-esteem, which becomes very, very big problem for many people?
Dlaczego ludzie mają niskie poczucie własnej wartości? To jest dla wielu duży problem.
There's so many people who think they're not clever enough.
Mnóstwo osób uważa, że są za mało inteligentne, wiele kobiet uważa, że nie są wystarczająco ładne, choć tak naprawdę są piękne.
Girls who think they're not beautiful enough, even though they are really gorgeous. Now, guys who think they're not attractive enough, even though they're really good people.
Mężczyźni też myślą, że nie są wystarczająco przystojni.
Why is it monks who think they're not good enough as a teacher, they're not good enough as a novice or as a nun?
Dlaczego? Nawet mnisi czują, że nie są wystarczająco dobrymi nauczycielami albo nowicjuszami.
Why do people think that way?
Mniszki tak samo.
The reason is because in our society we have this terrible thing about attaining for the highest, have really high goals and expectations in life.
Dlaczego ludzie myślą w ten sposób? Dlatego, że w naszym społeczeństwie mamy to okropne zjawisko gonienia za najlepszym, wysoko postawione cele i oczekiwania.
We see that on the advertisements.
Widzimy to w reklamach.
You haven't lived until you've actually driven a heart and yourself one of these new Triumphs on the road the other day.
Nie czujesz, że żyjesz, jeśli nie jechałeś jednym z tych nowych motocykli z 2 i 3-litrowym zbiornikiem i większym silnikiem.
2.3 litre, motorbikes.
Wow, nie czujesz, że żyjesz, jeśli nie pojedziesz motocyklem z tak wielkim silnikiem.
Wow, you haven't lived until you've run on a 2.3, the biggest engine on a motorbike ever built. Wow, you haven't lived. I was thinking about that, getting one of those, finding someone who's got one, and see if they want to make some good karma.
Myślałem, żeby się takim przejechać. Znaleźć kogoś, kto ma taki motocykl i zapytać, czy nie chce stworzyć trochę dobrej kammy.
But it's not really, it's not good, a monk going on a motorbike.
Ale mnich nie powinien jeździć na motocyklu.
The reason is these robes, that's the trouble.
Wszystko przez te szaty.
As soon as you get any wind in them, they blow up, and off you go like a balloon, like a parachute.
Jak tylko powieje wiatr, rozwiewają się i zamieniasz się w spadochron.
But anyway, the idea was there. <laughs> But now, why is it that people just think that they have to have all these things to be worthwhile in this world?
Dlaczego ludzie myślą, że muszą mieć te wszystkie rzeczy, żeby być wartościowi?
And that is one of the problems.
Nasze oczekiwania wobec samych siebie są zbyt wysokie
Our expectations are just too high for ourselves, let alone for others.
i wobec innych.
So my buzzword for the last month to my monks, to the people I teach internationally, is please lower your expectations.
Dlatego moje hasło, które powtarzam od miesiąca swoim mnichom i ludziom, których uczę, to obniżcie oczekiwania.
And a beautiful thing, I don't have to be so pretty.
To piękne uczucie. Nie muszę być taka piękna.
I don't have to be so strong.
Nie muszę być taki silny.
I don't have to be so successful.
Nie muszę zawsze odnosić wielkich sukcesów.
Oh, bliss at last, I can just be.
Wreszcie mogę być sobą.
Now that is a powerful teaching.
To jest potężna nauka.
Because where do we get all these expectations from?
Bo skąd się biorą te oczekiwania?
And you know, it's a lot of times it's not from the people who really love us and care for us.
W większości przypadków nie pochodzą one od ludzi, którzy rzeczywiście nas kochają.
They just want us to be happy, that's all. Yeah, if you're happy being a millionaire, fine.
Ci chcą po prostu, żebyśmy byli szczęśliwi.
But if you're not, we can still love you.
Jeśli myślisz, że będziesz szczęśliwy, będąc miliarderem, to czemu nie?
Yeah, we're happy if you're sort of very successful in your career, but we love you nevertheless if you're not.
Ale jeśli nie będziesz, to nadal będziemy cię kochać.
If you're a total failure, your loved ones love you nevertheless.
To dobrze, jeśli odniesiesz sukces, ale jeśli nie, to też dobrze.
So you can lower your expectations.
Nawet jeśli nic ci nie wychodzi, to bliscy ludzie i tak cię kochają.
Not try